Witajcie, jestem właśnie w pociągu do Wrocławia. Dlaczego do Wrocławia? Dlatego, że z Wrocławia mam Flixbusa do Budapesztu, a z Budapesztu mam już oficjalnie lot do Australii. I powiem wam, że właśnie nadszedł ten moment, kiedy do mnie dotarło, co się dzieje i zaczęła się taka wewnętrzna ekscytacja. Po prostu już też ciężko mi usiedzieć, bo się tak ekscytuję. Ja w sobotę już będę w Australii, będę na drugim końcu świata. Jestem mega podjarana. Ale zanim to, czeka nas jeszcze trzydniowy Budapeszt. Także widzę się z wami we Wrocławiu prawdopodobnie, a potem w Budapeszcie. Dojechałam do Budapesztu, stoję z moją walizeczką teraz i czekamy, bo walizkę zostawiam w takim schowku, zanim jeszcze dostaniemy klucz do naszego pokoju. I w ogóle to będzie jakiś schowek z inteligentną klamką. Jezu, jaka malutka! Ale winda chyba nie ruszyła, mimo że nacisnęłam. Już. Zobaczymy, czy ta klamka taka inteligentna. Mam nadzieję, że nie przebije mnie inteligencją i sobie z nią poradzę. No. Nie tu. Walizki już leżą, schowek otwarty. To nie tak, że mi się go udało otworzyć. Przyszedł pan i zrobił to za mnie. Ale ważne, że wszystko jest ogarnięte i wiem już, jak używać inteligentnej klamki. A teraz idziemy na miasto. Zrzuciłam zbędny balast, czyli oddałam walizkę i byłam w toalecie. Pan mnie wpuścił, bo tam ogólnie nie było toalet, ale pan powiedział, że mogę wejść do jednego tam z pokojów hotelowych, więc wpuścił mnie tam, co prawda byłam tam bez światła, bo żeby skorzystać, musicie mieć tą kartę hotelową, której nie miałam, ale miałam latarkę, więc nic złego się nie stało ostatecznie. Co jeszcze? Szybciuteńkie update'y z podróży. Trafiliśmy na kierowcę rajdowego w autobusie. Pan prawie trzy razy spowodował wypadek. Mnie rzuciło gdzieś do przodu na fotel, ale na szczęście żyje, więc mamy to już za sobą. Znaczy, żeby nie było, nie to, żeby mi to jakoś przeszkadzało. Było to na pewno coś innego, coś ciekawego, była jakaś adrenalina, a nie zwykła jazda, więc na plus. Kolejny update jest taki, że ja jestem chora ogólnie. Cztery dni przed Australią dobiło mnie jeszcze przeziębienie, więc jest teraz cała akcja zdrowienia. Wszystkie możliwe leki, wszystko co się da. I moja mama zrobiła mi własnoręcznie robiony syrop z czosnku i cytryny, który wylał mi się w plecaku, który biorę do Australii, więc będę teraz śmierdziała czosnkiem, jak jakiś wampir. Tyle z update'ów, teraz idziemy zwiedzać sobie miasto i pokażemy wam jakieś ciekawe miejsca, co tutaj się znajdzie. Albo, o mój Boże, jaka piękna sukienka. Pamiętacie pokaz mody w Plotkarze?
Jak Serena miała taką zieloną sukienkę, to jest ta sukienka tylko w wersji żółtej. Jeśli dobrze to zapamiętałam, ale dosłownie to było moje pierwsze skojarzenie. Trzymajcie zdjęcie referencyjne, o co chodzi. Już mi się to podoba. Ale i tak nie kupię sobie nic z takich rzeczy, bo mnie nie stać, nie? Ale popatrzeć zawsze można. Zobaczcie, tu jest takie zdobione coś. To jest chyba jakaś restauracja, bo jest tutaj bar, widzicie krzesełka. Ale co to jest ogólnie, nie mam pojęcia, ale wygląda tak o, ładnie. W ogóle ta uliczka, którą szłam przed chwilą, to trafiło się, że to jest jedna z takich bardziej fancy uliczek tutaj chyba, bo były same takie bogate sklepy, typu jakiś Rolex, Barney's, Max Mara i same takie bogate sklepy. Tam byście nie znaleźli jakiejś Zary albo H and M-u. Więc teraz gdzie idziemy? Nie wiem. To było bardzo spontaniczne, po prostu obrałam kierunek i tam poszłam. Też nie wiem, co to jest, ale tak o wygląda. Zobaczcie, jakie taksóweczki żółte. Wychodzimy z ulicy Bogaczy, bo tutaj znalazłam, tutaj drzewa akurat zasłaniają, ale przed chwilą widziałam, że tam jest bardzo ładny widoczek, więc przypadkowo się tak złożyło, że trafiłam na Stare Miasto i teraz tam sobie pójdziemy. Taka kolejna rzecz. Nic wam o niej nie powiem, bo nic o niej nie wiem, ale stoi sobie tutaj, o. Powiem wam, cokolwiek bym tutaj nie nagrała, to wygląda ładnie, o. Takie kopułki, tutaj są jeszcze takie stare budynki. I no mówię, co bym nie nagrała, to wygląda zabytkowo i ładnie, tylko ja muszę się jeszcze doinformować, co czym jest, żeby wam też przekazać jakąś, wiecie, wiedzę, a nie tylko tu jest ładna rzecz, tu jest ładna rzecz. Ale myślę, że taki dzień, w którym będę więcej ogarniać, będzie jutro, jak już ogarnę, gdzie chcę iść i co chcę konkretnie zobaczyć. Także wtedy jeszcze dogram jakieś ciekawe rzeczy, albo i nieciekawe. Zależy, co się komu podoba. Niektórzy interesują się katedrami i zabytkami. Ja obczajam swoje atrakcje. Vintage shop. Ale wygląda na zamknięty, mimo że jest napisane otwarty. Taki sobie vintage shop i wyczaiłam, że jest otwarty od jedenastej, a jest dziesiąta dwadzieścia, także jeszcze tutaj wrócimy. Zapisuję sobie to miejsce w mojej pamięci. Słuchajcie, jest tak piękna pogoda, ja mogę tutaj zwiedzać cały dzień. Serio, jest przepięknie i jest dużo fajnych miejsc, ale nie tylko zabytkowych, tylko zobaczcie, macie sklepik z antykami i z drugiej strony macie sklepik magiczny w stylu Harry'ego Pottera. Jestem mega podjarana, w ogóle taki sklepik jak tutaj. Ja byłam ostatnio w czymś takim w Krakowie. W Krakowie też coś takiego jest, ale nie wiem, nie byłam w środku tutaj, więc nie wiem, jak to wygląda. Ale na pewno jeszcze zajdę i zobaczymy, co to jest, jak tam wygląda. Zobaczcie, jakie drzewko i zrzuca taką watę na ziemię, którą sobie ptaszki zabierają i coś tam z niej kombinują. Jestem w pierwszym miejscu, które było na liście, a nie zostało wybrane spontanicznie. To jest Plac Bohaterów. Zaraz obok macie tutaj jedno muzeum I tam prawdopodobnie jest drugie muzeum, ale nie podeszłam jeszcze bliżej, więc nie widziałam, co tam jest napisane. Widzę tylko jedynie, że napisane jest Vanitas, więc raczej marnie się zapowiada. Wychodzę właśnie z tego parku bohaterów i tam w tle, w oddali widać jakiś zameczek. Jak będzie tu coś ciekawego, to jeszcze sobie tam podejdę i też wam pokażę. Z tego co widzę, to przy tym zameczku szykują się do jakiegoś tutaj festynu czy coś takiego, bo są o, jakieś właśnie koła, jakieś karuzele tam się szykują do tego, żeby rozłożyć. Miałam iść tym mostem, ale zmieniłam kierunek, bo tutaj są lody, a tam nie ma lodów. Plus są suweniry, a tam nie ma suwenir. I zobaczcie, jest mostek, a nie ma wody pod spodem. Czuję się jak na wakacjach na kolonii w dwa tysiące dwunastym. Pamiętacie te czapeczki? Jeszcze z takim szerokim daszkiem były i w ogóle tutaj są takie rzeczy w stylu bardzo kolonii nad morzem na wakacjach. W ogóle te kaczki są absolutnie wszędzie. Znajdziemy kaczkę, która wygląda jak ja. Challenge. Blond włosy z odrostami na czubku. I musi być w białym kolorze, bo ja jestem biała. Nie jestem żółta. No, można uznać, że ta. Lecimy dalej. Powiem wam, że brakuje jeszcze tych takich glutów w pudełeczku i tych takich gadżetów ze starych czasów. I mówię, jak w wakacje nad morzem dwa tysiące dwunasty. Dokładnie tak się czuję. Tam jeszcze były takie okularki w takich kolorach, takie bardzo jaskrawe, mocne kolory. I to też mi daje vibe tamtych czasów. Okazało się, że do tego zamku można wejść, także idę, czemu nie? Bardzo ładna okolica, klimatyczna, pan sobie gra na gitarce. Zobaczcie, jakie ładne drzewa tu są. I oczywiście jakiś tam znowu mini zameczek z tyłu. Zobaczcie, tu jest strumyczek, taki maleńki, taka mini fontanna. Na samym środku trawy. Ten park, w którym ja się teraz znajduję, to jest dalej część tego zamku, który wam przed chwilą pokazywałam. To jest tak ogromny, rozległy zamek, że wchodzicie tutaj przez tą bramę i macie tam jakieś mini katedry, jakieś zameczki, jakieś jeziorka. Właśnie taki ogromny park, serio, tutaj można sobie przyjść, siąść na ławeczce albo na trawie. Tam są jakieś miejsca do grania, pan gra w piłkę. I jest ten zamek, on jest ogólnie bardzo ładny i wygląda jak z Harry'ego Pottera, wygląda bardzo magicznie. W ogóle to nie jest jedyny motyw z Harry'ego Pottera tutaj, bo tam na wejściu był jeszcze pomnik Dementora, pokażę wam zresztą.
A tak ogólnie to polecam, dziesięć na dziesięć. Daję temu zamkowi dziesięć na dziesięć, bo mu się należy po prostu. Jest tutaj tyle fajnych rzeczy. Zobaczcie, kruczek wrócił po swój chleb, bo zostawił jedną kromeczkę. Ale szuka czegoś jeszcze chyba. Mało mu. Nie mamy nic już, nie? Zjadłaś. Szkoda, że zjadłam. Balon leci. Bo tu w tym parku też ogólnie można sobie polecieć balonem, jeśli chcecie, nie? Kasztany kwitną. W ogóle słuchajcie, są kasztanowce, to powinny być też żołędziowce, a są dęby. Nie wiem, kto to wymyślał. W ogóle zobaczcie, takie piękne okoliczności przyrody można w tym parku zobaczyć. Kruk kąpiący się, ptaszek lecący se. Tak jak wam mówiłam, wygląda bardzo magicznie i w stylu właśnie tak troszeczkę z Harry'ego Pottera albo jakiegoś innego magicznego zamku. Pora coś zjeść i tu jest coś a la pizza, ale to nie jest pizza i zobaczcie, tu macie normalnie smaki jakieś tam sery, mięsa i tak dalej, a tutaj jest taka różnorodność, że na dole macie o smaku Nutelli. Zobaczcie, tak wygląda to danie, które jest rzekomo podróbą pizzy, ale to nie do końca jest pizza. A uwaga, spójrzcie tutaj. Dodali takie nalepki, że proszę nie karmić gołębi, bo przeszkadzają wielu ludzi i brudzą stoły. Uważam, że jest to bardzo dobra rzecz, bo bardzo dużo ludzi dokarmia gołębie i one faktycznie przeszkadzają gościom. Opowiem wam, jak byłam we Włoszech i siedziałam sobie na pięknym tarasie z widokiem na całe miasto i był pan, który nagle zaczął sypać chlebem czy tam pizzą po stole i po prostu zleciały się wszystkie gołębie i ja musiałam wyjść. Ja literalnie wyszłam stamtąd, bo te gołębie zaczęły syfić wszędzie, po prostu na wszystkich stołach siadać. To było przeobrzydliwe doświadczenie, dlatego musiałam wyjść. A dzięki takim naklejkom mniej osób dokarmia te parszywe bestie. Jem to i szczerze mówiąc jest dobre. Nie smakuje absolutnie jak pizza, smakuje jak mega słodka pizza, coś bardziej jak gofry z warzywami. Nie wiem jak wam, ale mi to miejsce ogólnie, te takie domki strasznie przypomina polskie wakacje, jak macie jakieś jezioro, morze i już po kąpieli idziecie sobie na szybki obiad właśnie do takiej lokalnej budki, gdzie właśnie serwują takie typowo polskie dania, jakieś schabowe z ziemniaczkami i tego typu rzeczy. Jadę właśnie metrem i ta linia metra jest najstarszą linią metra w ogóle w Europie. I powiem wam szczerze, że wygląda na starą. W sensie, zobaczcie w ogóle otoczenie i ten wagonik jest taki maluteńki, jakby nasze warszawskie metro jest takie, że tam się mieści bardzo dużo osób. Zobaczcie też na zewnątrz, jak to wygląda, w ogóle tak bardzo mozaikowo, ładnie, no tak fajnie, bardzo ładnie zrobione. A sam wagonik jest też bardzo malutki, nie?
Tam idziemy. Suweniry. A gdzieś tam jest miejsce, gdzie zostawiłam bagaże. O, dokładnie, dokładnie za mną. Ko- tutaj o. Nie mogę zaczepić, ale zobaczcie, jaką mam czepulę. Czekaj. Dobra, nie zaczepię tego. Po prostu wezmę kolejną. Zobaczcie, czarna żaba. Kozacko. Kometka tu przeszkadza, ale ogólnie powinnam wziąć. Dajcie znać w komentarzach. Pamiątki kupione, w sensie nie wszystkie, ale część, więc pora na kolejną próbę odblokowania klamki. Czy nam się uda tym razem? Udało się! Zasłonię wam oczywiście.
Mocno.
Nie działa.
Mocno.
No nie działa. Widzisz? Nie działa. Ja już nareszcie w pokoju i taka akcja była. Ja położyłam się od razu spać. Od razu jak tylko weszłam, kładę się do łóżka i jak ja się obudziłam, ja się tak źle czułam, że ja nie pamiętałam, gdzie ja jestem, co ja tutaj robię, z kim ja tutaj jestem. Ja nie ogarniałam rzeczywistości, która się dookoła mnie dzieje, serio. Tak jakoś mocno mi coś weszło, nie wiem, czy to od słońca mnie przegrzało, czy o co chodzi, ale ja byłam w tak złym stanie, że ja nie ogarniałam rzeczywistości. Dziwne uczucie było, ale na szczęście już troszeczkę sobie odpoczęłam, wzięłam prysznic i jest lepiej. Teraz układam plan na wyjście, lecę w miasto i widzę się z wami następnym razem, bo już nie teraz, dlatego że znowu się dzisiaj rozgadałam, długi będzie ten odcinek, dlatego w tym momencie się z wami kończę, a to, gdzie teraz idę, nagram wam na kolejny odcinek. Cieszę się, że tu jesteście, dlatego że ostatnio wyświetlenia mi bardzo spadły i przykro mi z tego powodu, ale też dlatego dużo bardziej doceniam wszystkie osoby, które aktualnie tu są i dotrwały do tego momentu. Jeśli tu dotrwaliście, to możecie napisać w komentarzu piernik, będzie mi miło. Pa!